Piękny poranek, kolejny dzień.
Dzień dobry, cześć i czołem. Tak, dokładnie.
A my, yy, o dziwo, wyjątkowo w zupełnie innej scenerii, czyli w kuchni.
Yy, tak.
No. Co dzisiaj robimy?
Zaskoczę go, ale nie zaskoczę was, bo dostałem dużo wiadomości i prosiliście o przygotowanie czegoś z kaszy. Yy, na przykład ciekawy pomysł.
Nie, prosili, żeby zrobić coś z klasą.
Yy, to znaczy, nie z kaszą mówili.
A nie z kaszą. <laughs> Aha, z kaszą.
Nie, no mówiliście kasza, jakieś kaszotto, risotto. Yy, powiem wam tak, risotto jest naprawdę bardzo dużo wariacji przepisów i to jest takie y, już popularne, znane.
Mhm.
Natomiast mało osób wie, że z kaszy również można zrobić coś na podobieństwo y, risotto.
Super, ale pokazujesz szklankę. Co tu jest?
Tu jest kasza. Tu jest kasza, jaką znalazłem u ciebie y, w szafce.
Jaka?
Akurat miałeś bulgur i świetnie się składa, bo uwielbiam tą kaszę. Wiesz co to jest, wiesz, co to jest kasza bulgur?
Naprawdę miałem ją? Yy, nie.
No to jest odmiana kaszy.
Okej. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, prościusieńko, tak jak zwykle, no może widać tutaj dużo składników, ale y, to wszystko jest naprawdę nieskomplikowane. Mamy połowa cebulki, taki por, końcówka około cztery centymetry posiekany, jeden ząbek czosnku, yy, jedna malutka papryczka chili, jak lubimy ostro, yy, pęczek szparagów. Zobaczcie, tutaj są końcówki odkrojone z tych...
Co prawda jeszcze nie ma sezonu na szparagi, ale takie też są dobre.
Ale takie dostałem akurat, tak. Natomiast z tych y, łodyżek schowam, to jest y, rarytas, z tego można zrobić y, świetną, y, świetną sałatkę.
Magia kina, magia ekranu.
I zobaczcie, te szparagi są zblanszowane. Nie będziemy tracić czasu na pokazanie.
Zblanszowane, czyli?
Czyli y, wrzucamy je do wrzątku, minuta, wyciągamy z wrzątku, wrzucamy je do lodowatej wody. Y, do tego potrzebujemy jeszcze grzybki. Myśmy te grzybki obgotowali i zamrozili, czyli to są grzybki mrożone.
Mhm.
Tutaj są y, ogóreczki pikle, też mamusia nasza je robiła, także trzy takie małe ogóreczki posiekane.
O, robimy, nasza mama robi najlepsze ogórki kiszone.
I co tu jeszcze mamy? Y, czterdzieści gram masła, ser parmezan, y, sto pięćdziesiąt mililitrów białego wina i na pewno wiecie, co to jest. Bulion warzywny.
Tak, to jest bulion, który kolejny raz sobie odmroziliśmy.
I mamy. Potrzebujemy tego bulionu około pięćset mililitrów.
Rozgrzewamy co najpierw? Pewnie masło.
Wlewaj oliwę.
A, czyli robimy stylem włoskim, a nie francuskim.
Brawo! Niech robi.
I tę cebulę ostro, tak? Z, w sensie na, na ostrym ogniu, czy tak e, tylko klarujemy ją?
To znaczy? Na razie ją wrzuć, teraz ogień możemy delikatnie zmniejszyć, jak ona już zacznie się robić.
Mhm.
I już wędruje tutaj por.
Powiem Ci, że już do mnie dzwonili z energetyki, że zużycie prądu skoczyło podwójnie u mnie w domu.
Że? A. I wędruje czosneczek i nasza papryka.
Oj, super. Jeden ząbek, papryczka ostra.
I teraz zobacz, odrobinkę jeszcze damy oliwy, tak?
Mhm.
Troszeczkę.
Od razu już, tak? Nie czekamy, aż to się nam zeszkli bardziej czy coś.
Nie. Nie. Już się zeszkliło elegancko.
Czyli to jest faktycznie proste danie, bo można wrzucać wszystkie składniki praktycznie po kolei.
No, w odstępstwie powiedzmy minuta czasu.
Mhm.
Tajemnica risotto i kaszotto polega na tym, że najpierw właśnie, czy to ryż, czy to kasza, w naszym przypadku kasza, my musimy ją zeszklić, ona musi się oblepić y, oliwą, dostać smak tego pora, cebuli, y, czosnku, papryki. Ona nam się nie może y, bardzo mocno spalić, przysmażyć, nawet się nie może zarumienić. Ona musi być tylko oblepiona tymi wszystkimi aromatami. Jeżeli się to stanie, w tym momencie zwiększamy ogień. Słuchajcie, i to też nie jest y, jakaś namowa. Kupujecie białe wino, używacie go do y, gotowania. Spróbujcie najpierw. Ja już spróbowałem, wiem, że ono jest dobre. Ściągnij to dokładnie, zobacz. Tak, trzeba zawsze ściągnąć z patelni dookoła, żeby ona nie była obklejona dookoła.
Mhm. Dobra, daj.
Na tym etapie możemy dodać odrobinę, odrobinka dosłownie rozmarynu, troszeczkę cebuli suszonej i papryka, i papryka ostra.
Czekaj, bo tu mi się troszeczkę już tak
Dobra. I w tym momencie
zalewamy winem. A. Mm.
słyszycie, jak pięknie skwierczy? I właśnie tak ma skwierczeć.
Ale jest jakiś zapach.
I w tym momencie
Jeżeli dajemy taką jedną, powiedzmy, saszetkę, tak, kaszy bulgur, sto gram, to na ile to jest porcji?
sto gram. Cztery osoby, cztery porcje, takie no nieduże. No jeżeli mamy rodzinę czteroosobową i chcemy, bo słuchajcie, tego można zrobić naprawdę więcej i nic się nie stanie, jak kaszotto schowamy do lodówki, na drugi dzień zjemy. Jeżeli chcemy zrobić więcej, zróbmy z dwóch torebek, czyli dwieście gram y, tej samej kaszy. Możemy też mieszać kaszę, jak najbardziej. Jeżeli są miksy kasz, zazwyczaj się zdarza, że one są dobrane pod kątem y, czasu gotowania. To nie ma tak, że ktoś nam zrobi miks kaszy z kaszy manny i z kaszy na przykład gryczanej, prawda?
Aha.
Bo to są kasze, które mają drastycznie różny czas gotowania. Teraz jest czas, żebyśmy dolewali pomału bulionu.
No to zwiększę ogień.
I teraz, jeżeli widzimy, że płyn się wchłonił już do kaszy, czyli cała kasza wchłonęła nam płyn, wtedy dolewamy pomału bulionu. Nigdy nie dopuszczamy do sytuacji, żeby płyn nam wyparował i nagle kasza została sucha. Jeżeli tego płynu po dolewaniu zostanie nam już tak naprawdę na ostatnie dolanie, to zanim to wlejemy, wrzucamy sobie szparagi, pikle, parmezan, a jeszcze na samym końcu dodajemy masło. Dobra, i to jest czas teraz Kiedy dodajemy grzybki, pamiętajcie, że to są grzybki obgotowane. Jeżeli mamy suszone, no to musimy je stosunkowo dodać wcześniej ze cztery pięć minut. I teraz też ja uwielbiam, kiedy te grzybki jest czuć, kiedy one są w dużych kawałkach. Nie lubicie takich grzybków, możecie bardziej drobno pokroić w kosteczkę. Też jak najbardziej.
Drobniutko pokrójcie te grzybeczki w kosteczce i w kosteczkę i wrzućcie na patelenkę.
Yy, zobaczcie, tyle bulionu już mi zostało. Około sto pięćdziesiąt mililitrów. Słysz, czujesz?
No.
Już zaczyna grzybkami pachnieć. Nie czujesz?
Pomału. <laughs>
Bo pierwszą oznaką koronawirusa jest to, że nie czujesz.
No nie czuję. <laughs> Nie no, bulion czuję. Och, tak.
Minutka. Zobaczcie, ile, ile bulionu zostało.
Grzybki czuć.
Dosłownie przed końcówką szparagi. Cyk do środka.
Ach.
Zostały nam tylko pikle. Na tym etapie możemy spróbować i oczywiście sobie delikatnie doprawić. Oregano.
Mhm.
Papryki słodkiej. Zobaczcie, pół łyżeczki słodka. Szafran, jeżeli lubicie i oczywiście macie. Zobaczcie, tylko, tylko i wyłącznie takich parę włosków. Dolewamy już resztę naszego bulionu.
Mhm.
pięćset mililitrów, nie maściemy. Dokładnie tyle płynu potrzebowało to nasze kaszotto plus
Plus sto pięćdziesiąt mililitrów wina.
perfekto. W tym momencie dodajemy nasze ogóreczki. Odparowujemy płyn kompletnie. Za chwilkę wrzucimy masło. Powstanie nam taka piękna emulsja. Dodamy parmezanu i ściągamy.
Właśnie, y, chyba warto powiedzieć, że to masło jest yy, schłodzone.
Zimne.
Czemu?
Jeżeli używamy masła do zagęszczenia, do powstania emulsji, ono zawsze musi być zimne. Z lodówki jak najbardziej zimne.
Różnica temperatur i to się inaczej ścina.
Różnica temperatur, tak, dokładnie. Znowu podsłuchiwał, jak rozmawialiśmy w przerwie. <laughs>
<laughs> Już ostatni płyn wyparowuje elegancko. Bulionik tutaj faktycznie już czuć grzybki, czuć szparagi, przyprawy.
Zostaje takie yy, bardzo, bardzo obklejone już to kaszotto, ono się już obkleiło, ono wyparowało cały płyn. I to jest najlepszy czas i moment.
Na to, żeby wrzucić masło. Od razu wrzucam całe, tak?
Od razu całe masło. I delikatnie przemieszaj właśnie tą kaszę, żeby nam się rozpuściło.
Mhm. Rozprowadziło po całym, tak?
Tak. Tylko uważaj, nie połam szparagów.
Mhm.
Zamieszamy już patelką w ten sposób. Zerką to już ma piękną, piękną konsystencję. I teraz ważne, zauważyliście, że nie dodałem ani grama soli. Ten nasz wywar, on był lekko słony. Teraz parmezan też będzie lekko słony, czyli to będzie jedyna sól w całym tym daniu.
Dobra. Dobra. Około dwóch łyżek parmezanu.
Mieszać?
Mieszaj. To jest czas na dodanie pietruchy.
Ach, zielono. W końcu wiosna.
I koniec. Zobaczcie, jak, jaka kremowa konsystencja. Tak naprawdę płyn wyparował, zamienił nam się w taki krem gęsty. Jest gotowe.
Mm.
Ściągamy z ognia. Jeszcze tylko muszę to spróbować, upewnić się.
Czy jest?
Idealnie, nie potrzeba nic.
Najlepszy moment. Nakładanie po prostu takiego dania na talerzyk. I już.
Klasa.
Okej.
Rewelacja. Dobra. No i teraz zobacz. Zostało nam jeszcze tyle.
Okay.
Mamy na talerzu dwie porcje, także spokojnie na cztery osoby nam to wystarczy.
I tu są też dwie porcje. Ale ja sobie, ja sobie dotrę jeszcze parmezanu.
Jak najbardziej.
Na wierzch. Chcesz też?
Tak, proszę.
Proszę bardzo, twoje jest to.
I uwaga.
Szanowni Państwo, kaszotto ze szparagami, grzybkami, na ostro, z parmezanem, z bulionem i z odrobiną wina przygotowaliśmy.
Mój komentarz jest tu zbędny.
Mmm, jak zbędny.
Ojeju.
Mm. Twoja reakcja jest właśnie najlepszym komentarzem.
Słuchajcie, no to jest kolejne danie, które musicie zrobić w domu. Bardzo proste, piętnaście minut, powiedzmy dwadzieścia z przygotowaniem składników. Niebo w gębie. Ten szparag, on chrupie.
On nie jest rozgotowany, tak, to prawda.
On jest al dente. Taki ma być.
To jest niebywałe, bo zawsze szparagi, wydawało mi się, że jak długo je trzymasz i gotujesz, to się rozgotowują, są miękkie.
Ojej.
A to dzięki zblanszowaniu, tak?
Lecimy, jemy.
Jemy.
Zapraszamy na kolejny odcinek.
Kasze są bardzo zdrowe. Zapraszamy.
Proszę, tutaj są, bo mój brat nie wierzy.
A!
Italian style.
Italiano, olivo, per favore, grande mia amica Olivito, sì? Sì?
Si.
Parla Parlare italiano, pa, pa, americano, americano.
Si. Yy, dobra.
Po kilku odcinkach z tobą ja będę mógł zagrać kucharza.
Tak?
Albo szefa kuchni.
Myślisz, że powstanie taki film?
Pewnie, ja mam taki pomysł.
Także Bradley Cooper.
Szykuj się.
Trzęść porami.
<laughs> Czemu porami?
No bo on grał w filmie o kucharzu, nie?
A, myślałem, że mówisz porami. We, weź pory, w sensie warzywa nimi trzęść.
Dobra. Daję sobie tutaj już zobaczę. Możemy w tak, na tym etapie.
Mm, mm, mm.
Król Kazimierz zajechał kiedyś na uprawy kaszy i stwierdził, a to będzie się nazywało kaszotto. No, że ja zrobiłem, nie?
Do zobaczenia.